Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z BeamNG Drive. I dzisiaj, słuchajcie, mamy przed nami wypadek. Ktoś tutaj wypadł przez okno, tutaj sobie Grzesiu leży, a Paweł będzie chyba skakał.
Jest wysoko, nie?
Ale jesteśmy tutaj tylko z jednego powodu. Zobaczcie sami, jak to wygląda. Wchodzimy do wozu policyjnego, obracamy się w prawo i zobaczcie, jaki to jest przeogromny walec. I jako że tu jest wypadek, jest to też zniszczalny most, to chciałbym zobaczyć, co się stanie, jeżeli wjedzie tutaj tak ogromny walec. <laughs> Co się stało? Most się całkowicie zawalił. Dwóch Grzesi tam spadło. Jakim cudem ty lewitujesz? Ten samochód policyjny ledwo przeżył, drugi też nie spadł. A chociaż jest w nieco gorszym stanie. Zobaczmy, jak to wygląda z pozycji kierowcy. Może bez sensu z pozycji kierowcy tamtego radiowozu, ale spróbujmy z kierowcy B M W. Jak to wygląda? Jak ten walec się zbliża? Spadamy w dół! Nic nie widać! Przejdźmy na trzecią osobę. I, i raczej nie dało się tego przeżyć, szczególnie pod wodą. Także przechodząc dalej, zobaczcie sobie porównanie, jak ogromny jest ten walec, ale jesteśmy na tej mapie z jednego powodu. W tym odcinku chciałbym wrócić do starego formatu i chciałbym zobaczyć, jak taki walec przebija się przez przeszkody, na przykład Pigeon, tylko, tylko nie jeden, nie dziesięć, nie pięćdziesiąt, tylko jakieś sto Pigeonów. Zacznijmy najpierw od jednego, zobaczmy, czy Pigeon jest w stanie zatrzymać skromny walec. Walec drogowy! W ogóle jakie to jest szybkie, do ilu to się rozpędza, bo ma napisane po prostu zero kilometrów na godzinę, ale dodajmy drugi <laughs> prędkościomierz, mamy tym sto siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, tylko tym się skręcać zbytnio nie da i się wywala jednocześnie, ale patrząc na to, myślę, że nawet tysiąc pigeonów go nie zatrzyma. Także zróbmy tak, że ten walec będzie dużo, ale to dużo wolniejszy i zobaczmy, jak teraz poradzi sobie ze zgnieceniem tego pigeona. Nic z niego nie zostało. Czas na dziesięć pigeonów. Walec rusza, jedzie prosto na nie i zgniata wszyściuteńkie bez problemu, nawet nie zwalnia. Jak to pięknie wygląda, zobaczcie, ostatni żółty zostaje spłaszczony i...
I nic z nich nie zostało. Zobaczmy, czy to w ogóle działa, czy to ma prawo bytu. Ale zobaczcie, taka blokada się uformowała. Dorzućmy jeszcze resztę tutaj. Powiedzmy, że są wszystkie. Uwaga, zaczynamy przejazd. Jedziemy. Jak gra od tego nie wybuchnie, to to będzie cud. Zaczynamy. W zwolnionym tempie oczywiście. Podjeżdżamy do pierwszego samochodu. Na razie jedzie bez problemu. Przejeżdża, mam wrażenie, że przyspiesza jeszcze. Zobaczcie, jak to się zgniata wszystko. Już są delikatne pierwsze wybuchy, ale jedziemy dalej. Nie poddajemy się. I przejeżdżamy przez pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pigeonów. I widzowie, mamy finalnie setkę pigeonów. Wydaje się to wręcz niemożliwe do przejechania, ale zobaczmy, jak sobie nasz walec poradzi. Nadjeżdża, oczywiście w zwolnionym tempie i wbija się. Wbija się w to wszystko. Przesuwa wszystko, są wybuchy. Są wybuchy. BeamNG chyba wybuchło. <laughs> Zobacz. Zdecydowanie są wybuchy. Zobaczcie, walec wrócił na swoje miejsce. I tylko i wyłącznie przez bugi nie może tego przejechać. Dajcie mi to posprzątać, bo zaraz mi komputer wybuchnie. Ale co jakbyśmy mu postawili nieco większego przeciwnika? Zobaczcie, mamy w środku Grzesia. Jego zadaniem jest oczywiście przeżycie. Zobaczmy, jak będzie wyglądało starcie dwóch tytanów. Autobus jest spychany i, <laughs> i zabrany, zabrany ze sobą, jakby go nie było. Walec po prostu sobie jedzie. Mamy już sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę i cały czas przyspiesza. Nawet jak postawimy mu jakiś samochód po drodze, to on się nawet tym nie przejmie. I wleciał do oceanu. I jak oczywiście wiadomo, jeden autobus nie jest w stanie nawet tego przepchnąć, gdy to sobie stoi, ale co jakby zwiększyć ich ilość tak dziesięciokrotnie i zobaczyć, czy teraz, czy teraz sobie poradzą. Wszystkie autobusy napierają, a to się nawet nie ruszyło. I, i pewnie <laughs> może ruszyć sobie do przodu i rozjeżdża wszystkie wszyściuteńkie autobusy. I zobaczcie, jedzie po nich, a one się składają dosłownie jak jakaś fala. Ostatni autobus i autobusy przegrały. Jak to wygląda? Wpadliśmy z naszym przyjacielem na pomysł, znaczy Grzesiu wpadł na ten pomysł, że ukradniemy walec, który jest zabezpieczony przez wojsko i nim po prostu jakoś uciekniemy. Chociaż ciężko walcem uciec od wojska i policji, ale niech będzie. Mam nadzieję, że to dobry pomysł i wypali. Jedziemy! Zbliżamy się do walca. Stary, miałeś po cichu jechać. Po cichu miałeś jechać! Z jaką prędkością jedzie? Co ty robisz? Za szybko! Zdecydowanie! Wow!
U! Wysiadamy! Wysiadamy jak najszybciej, nokautujemy wojskowych wszystkich! Okej, wsiadamy teraz. Wsiadamy do walca! I ruszamy! Ruszamy do przodu, uciekamy jak najszybciej. Grzesiu będzie za nami jechać. Grzesiu, pośpiesz się, zobaczcie, zawraca, jedziemy, uciekamy stąd, zanim policja się skapnie. O, przewaliłem coś. <laughs> Zobaczcie, jeszcze przejechał po tych wojskowych. Jedziemy, jedziemy, uciekamy. Musimy się gdzieś tym walcem schować. Nie mam pojęcia gdzie, ale jakoś się schowamy. Jak to wygląda w środku? Wszystko jest takie malutkie. Musimy teraz mega uważać, bo wyjeżdżamy na zaludnioną ulicę. Muszę też uważać, żeby nie przejechać Grzesia. Jeszcze policja nie została poinformowana. Jedziemy prosto. Przejeżdżamy przez jakichś ludzi. Tędy do lasu, do lasu, jedziemy do lasu. Tu jest policja! Policja tu jest! A, prze, przepraszam! <laughs> Przepraszam, panie policjancie! Grzesiu nas eskortuje, mam nadzieję, że się nie zgubi po drodze. Jedziemy, uciekamy! Teraz już wszyscy o nas wiedzą, muszą o nas wiedzieć. Jedź, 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 tam jest policja! Czemu ja tutaj wyjechałem? Ja tym skręcać praktycznie nie mogę! Wjeżdżam! <laughs> Co się dzieje? Zobaczcie, policja robi blokadę! Chociaż nie wiem, czego się spo spodziewa. <laughs> Zobaczcie, Grzesiu jest za nami! Ale dostaliśmy właśnie wiadomość, gdzie jest miejscówka, gdzie możemy się schować. Z- znajduje się ona w mieście i mamy tutaj udawać zwykły walec drogowy. No nie wiem, czy, czy, czy się nikt nie skapnie, ale niech będzie. Jedziemy, tylko musimy znaleźć chyba szerszy przejazd, bo tutaj może być naprawdę ciężko przejechać. Zobaczcie, dojeżdża Grzesiu. Jedziemy, jedziemy i musimy się pośpieszyć, tylko tu jest most. Tędy nie przejadę. O, nie, o! Grzesiu, przepraszam, przepraszam, prawie go zgniotłem. Wjeżdżamy na autostradę, tutaj raczej będziemy mogli przejechać. Ile tu jest policji? Szybko, szybko, jedź! Chociaż nie wiem, czemu mówię szybko w walcu drogowym, ale jedź! To rzeczywiście mega szybko jedzie, tylko skręca! I praktycznie się wywala za każdym razem. Jedź, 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 co się za nami dzieje? Przed nami też jest policja, z każdej strony jadą. Dobra, wjeżdżamy do miasta, jest dziwnie tutaj spokojnie. Dobra, jedźmy tędy, tędy, tędy. Na pewno tędy to jest dobry pomysł, tylko wykręcić nie mogę szybko, bo policja jedzie. Chociaż nie powinienem się w tym pojeździe przejmować. Przejeżdżamy, zgniatamy wszystkich dosłownie. Zawracamy na jakimś aucie, podjeżdżamy. W ogóle jakie to ma wielkie lusterka. Gdzie jest ta budowa? Tam jest ta budowa, szybko. Jedź, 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 jedzie jakaś specjalna jednostka, która spróbuje nas zatrzymać, tylko nie mają żadnych szans. Zobaczcie, co my z nimi robimy. Zgniatamy te pojazdy opancerzone. Zgniatamy tą specjalną jednostkę, aż całe Walec nam podskakuje! Zobaczcie, jak to wygląda epicko! Miałem tutaj skręcić, ale nie mogę się zatrzymać! Pełna prędkość! Hamujemy oczywiście! Ile jest policji? Zobaczcie, ludzie już panikują, nie wiedzą, co robić! Wjeżdżamy na budowę! Pff. Ej, bez kitu trafiłem na tą budowę. I jesteśmy bezpieczni. Zobaczcie, co tu się działo. Jeżeli chcecie więcej odcinków z walcem, jeżeli mam coś wymyślić, to piszcie w komentarzach. Jeżeli się podobało, zostawcie też subika i lajka, proszę. Piszcie, czy chcecie więcej takich ucieczek. Ja wam dziękuję za oglądanie i pa pa.